Witam. Thank you. Przyszliś, przyszliśmy. Przyszliśmy. Gdzie my przyszliśmy? Na kebab. O, jedzie dla nas kebab. Nie, to nie dla nas jeszcze. O! <laughs> Kebaba zjemy. Kebaba. Byłam u okulisty, oczko mnie sprawdzali. Słabo widzę teraz na oczy. Mam nadzieję, że dostaniemy jeszcze jakieś ciasteczko. O, thank you. Mamy co nieco. Mamy przystawkę, jakiś chlebek, hummus. Bardzo smaczny. Ciepły chlebek, proszę. Niam, niam. Mm, mhm. Bardzo smaczne. Smaczne jedzonko. Trochę drogie, ale ile za to jedzonko? trzydzieści,
trzydzieści pięć?
trzydzieści pięć funty. Trochę drogo, no ale ze wsi przyjechali, to muszę trochę zjeść. Ale smaczne, naprawdę. Zapraszam do siebie na takie <laughs> jedzonko, też upiekę sama. No i dostaliśmy właśnie hamburger, fryteczki po obiedzie, herbatka i baklawa. O, jaka smaczna baklawa. Uuu. Oj. Mm-hmm. Mm-hmm. Z soczkiem. Dobra. I to tyle naszego dzisiaj wys- wyskoku na miasto. Lekarz, jedzonko i do domku teraz. Do zobaczenia później.